Mrągowski Tony Halik, który powrócił z Azji. Mrągowianin Artur Trzciński ma dopiero 30 lat, a już przemierzył tysiące kilometrów. Jego przygoda zaczęła się niewinnie, bo od podróżowania z tatą w autobusie.
To się po prostu zrodziło od młodego wieku. Tata jest kierowcą autobusu, można mnie zawsze woził na koszu. Pamiętam po Polsce i tam sobie zawsze miałem kartkę, zapisywałem sobie, gdzie byłem, a gdzie nie byłem. Się pytał, gdzie jedziemy do Suwałk? Patrzę na kartkę, w Suwałkach jeszcze nie byłem. No to jedziemy, nie? I później czytałem książki Tony Halika, cały czas po parę razy. I to było tak, że nawet pani z geografii do mnie raz powiedziała, raz było o Peru, gdzieś tam w to książce i ona do mnie mówi, ona mówi o tym Peru, a ja do niej mówię, no jak któregoś dnia pojadę do Peru. Ona, bądź cicho, coś tam, z tej ławki tam, cicho bądź, coś tam, nie rozmawiaj. Jak byłem w Peru, to to pamiętałem, nie? Że to ona tak mówiła. Wyjechałem z Polski i miałem gdzieś może 8 lat temu. No wyjechałem, jak to się zawsze mówi, za pracą, no jak każdy Polak kiedyś tam wyjeżdżasz, później jeszcze przed Unią Europejską. Spakowałem sobie taki mały plecak, jaki mam tutaj. Skąd zawsze podróżuję, nie mam większego, wielkiego takiego plecaka, jak wszyscy oczekują. Myślę o przetrwaniu swoim, o swoim zdrowiu. Mam tabletki do wody, mam takie, że odkazić wodę, mam lusterkę, mam, jak ktoś tam umrę, to tam będę spuszczał blask z dżungli do samolotu, nie? Takie rzeczy. Sól mam, żeby tam się przykleili do jakaś tam liszajka czy coś, solo się, żeby odpadło i po prostu takie mam przetrwanie najpierw, wiesz. Mam takie coś, mam jak, nazywa się to po angielsku flint, robi iskrę, jak w dżungli pada deszcz, to zapałki zawodzą i po prostu <laughs> ogień i ten, zapalniczka. I wtedy się robi takie coś, że się robi takim ręcznie ogień.
Byłeś m.in. w Wietnamie, Kambodży, Tajlandii, Peru i Boliwii. Jak długo trwa taka podróż i jak udaje ci się przetrwać?
Pierwszy mój taki wielki podróż to była w Ameryce Południowej, na 6 miesięcy pojechałem. Byłem w Peru, w Boliwii, w Chile, wróciłem do Peru, pojechałem do Ekwadoru. I wszedłem prawie, jak ja podróżuję, to jestem prawie w każdym mieście. Mieszkam w rodzinie każdej, pomagam, odwiedzam wioski, dżungle, wszystko, co jest możliwe. Nie to, że tylko sam tam jadę, posiedzę tydzień miesiąc czasu i przewracam i mówię, że byłem. No muszę wszystko przeżyć, wszystko, co jest możliwe. Jak tam słyszę, że ktoś tam, jakaś jest wioska odległa, gdzieś tam daleko i tam jeszcze nikogo nie było, na przykład białego, jakiego nie było, to mnie to fascynuje. Mówię, o, ja będę pierwszym białym człowiekiem, który pojechał do dżungli. To jest taka adrenalina, tam ci widzą jak ty ich. Powiem jeden moment z południowej Ameryki, który mnie tak fascynował. Szliśmy przez dżunglę do Vilcabamby, tam gdzie ten helikopter w Dzikowsko ten, to było przez 10 dni. Można było iść przez 12 dni, ale on szedł, ten przewodnik szedł przez dżunglę, tak miał z kurtami po prostu, <laughs> może powiedzieć. I siedzimy w ten pierwszy czy drugi dzień, rozpalił ognisko i siedzimy, siedzimy i on mówi, rozmawiałem razem po hiszpańsku i on się odwróci i mówi Aliancho w Quechua, to jest cześć, hello. Ja się odwracam, a stoję takich dwóch prymitywnych ludzi z takimi twarzami poważnymi, jakby wykute były, wiesz, w kamieniu, nie? I się stoją tak. I nie było słychać, kiedy oni przyszli, co oni chcą. I wiesz, ty się do nich uśmiechasz, a oni twarz poważna, nie? I wtedy jest taka adrenalina, to co pamiętam najbardziej. I później tam z nim porozmawiali, że co my tutaj robimy, bo to ich był teren, Co ten, po co przyszliśmy, czy to jakieś tam zabija jakieś zwierzęta, czy tam coś. Tak dla nich tak byś po prostu do niego do domu przyszedł. I tam jakieś parę minut postali i poszli. A tak to mnie pamiętam, taka miałem adrenalinę. Dużo jest przyjemnych rzeczy. Na przykład jak na przykład Machu Picchu byłem, czy byłem w Tiwanaku w Boliwii byłem. Takie na przykład atrakcje turystyczne, że ludzi fascynują. Na przykład ktoś tam lubi świątynię, czy jakiś tam wielki altitude. Altitude to jest po polsku wysokość, albo najwyższy kanion na świecie, Titicaca Lake byłem, najwyżej położone jezioro na świecie, tam gdzie nie ma lodu, bo się wybija, to w tafli słonecznej słońce, znaczy nie ma śniegu, nie lodu. Dużo rzeczy takich fascynują, na przykład najwyższy kanion na świecie. Ja to lubię wszystko, co jest największe na świecie. Ja byłem w Iquitos, że jest największe miasto położone na świecie, wiesz, takie miasto, że nie ma dostępu drogą lądową, tylko jest powietrzną i łodzią. Przejdziemy około 20 tysięcy kilometrów, myślę, tak około. Razem z Azją i z Ameryką Południową. No może więcej. Ameryce Południowej ponad 10 tysięcy kilometrów zrobiłem.
Taka podróż na tak długi okres na pewno jest kosztowna. Jak udaje Ci się zdobyć środki finansowe?
Pracuję, tak jak każdy. Na przykład ja poświęciłem coś dla czegoś, że na przykład to jest tak, że jak ja pracuję przez rok czasu, to pół roku podróżuję. Ale ja nie mam domu, nie mam samochodu, musiałem zostawić dziewczynę, spakować jedną torbę, to czyli spakowałem jedną torbę, a resztę wyrzuciłem rzeczy, czy tam zostawiłem. I w pewnym momencie bierzesz jedną torbę i pakujesz całe swoje życie w jedną torbę, bierzesz wszystkie pieniądze, jakie masz, kupujesz bilet, jedziesz. To jest tak, ale na wszystko zapracowałem sam, nikt mi w życiu nie dał, nikt mi w życiu nie zasponsorował mnie, nic, wszystko pracuję sam, wszystko robię. Każdy może to robić, ale są parę trybów turystyki albo podróży może wybrać. To jest tak, że ktoś może być podróżnikiem, a ktoś może być turystą. Turysta to jest taki gość, że na przykład pojedzie sobie do pięciogwiazdkowego hotelu, usiądzie sobie w basenie, wyjdzie sobie na przykład w Tajlandii, to jest bardzo popularna turystyka, wyjdzie sobie na plażę 2 tygodnie i mówi, no byłem w Tajlandii. Nie, nie byłeś w Tajlandii, byłeś w pięciogwiazdkowym hotelu w Tajlandii, w kurorcie, taka to jest Tajlandia. Drugi na przykład taki turysta jeździ sobie sam, już nie w pięciogwiazdkowych hotelach, ale w podobnych hotelach, trzygwiazdkowych, trzechgwiazdkowych, to w największych takich miast, gdzie są najwięcej jest białych ludzi. Później jest backpacker, czyli już się nazywa na ten podróżnik. Taki ktoś z plecakiem, który odwiedza, się przemieszcza z miejsca na miejsce, z miejsca na miejsce, odwiedza turystyczne rzeczy, ale też rzeczy prymitywne. I też jest extreme backpacker, taki ekstremalny backpacker, że na przykład ktoś ma namiot, ktoś idzie sam przez dżunglę tam tydzień, 2 tygodnie, odwiedza jakieś tam wioski, czy tam na przykład nie śpi po hotelach, czy tam śpi, to ludziom pomaga za jedzenie. Jak ja jadę, gdzieś tam byłem w Kambodży, czy tam gdzieś, jak ja byłem, na przykład mieszkałem z weteranem wojennym, patrzony był w głowę, mieszkałem przez 7 z nim dni, to on był zainteresowany mną, a ja byłem zainteresowany nim. To jest tak, że oni nie widzą białe osoby też, nie przebywają z tą białą osobą na przykład, nie wiedzą z Europy, co się dzieje, oni też się pytają. Na przykład jak byłem z mnichami, mieszkałem w klasztorze i uczyłem ich angielskiego i później wyciągnąłem aparat, zrobiłem im zdjęcie, oni wyciągnęli aparat i zrobili mi też zdjęcie. To wszystko działa w dwie strony. Na przykład jak Kambodża brzmi, że ludzie z włosy się jeżą na głowie, ale tak właśnie nie jest. Ludzie są bardzo przyjaźni, kulturalni, mili, uśmiechają się, pomagają ci. Jakiś masz problem, to się spytasz, weźmie cię za rękę, zaprowadzi i ci pokaże z wielkim uśmiechem. Nie ma nic, że jest niebezpiecznie, wszystko jest bezpiecznie, wszystko jest super. Tylko trzeba się z nimi też umieć nawiązać kontakt, trzeba być tacy jak oni. Nie, jak się człowiek wywyższy, albo zacznie robić zdjęcia, co sekundę 100 zdjęć na sekundę, co jeden krok to zdjęcia wszędzie, jak on je albo coś, to nigdy się nie będzie z nimi. Trzeba zachować taką normalność troszeczkę.
Jakim językiem posługujesz się podczas swoich podróży?
W każdym państwie tam zawsze znam, na przykład po laotańsku jest kopcia lalaj, dziękuję. Po wietnamsku jest kumyn niom niom. Po Kambodży jest akun, a po tajlandzku jest kapun ka and kapun kap. Do kobiety czy do mężczyzny. Każdy mówi dziękuję, proszę, czy sabadi, hello. W tym momencie mówię po angielsku, mówię po hiszpańsku, trochę po niemiecku, po laotańsku trochę się nauczyłem. No to chyba wszystko. No a w każdym, jak tam pojadę do kraju, to się pytam. Na przykład najważniejsze jest to, że człowiek rozumie, że co to jest. Po laotańsku jest manmenian, manmenian, co to jest, no myszka, czy manmenian, co to jest biurko, manmenian, co to jest mikrofon. I wtedy człowiek się uczy, manmenian, mikrofon, a mikrofon po laotańsku. I się uczysz mikrofon, mikrofon, mikrofon. I zapamiętujesz, czy tam łódka, jest so, różne rzeczy.
Czy według ciebie każdy może podróżować tak jak ty?
To jest właśnie problem w tym, że nie każdy może stać. Bo ludzie przywiązują rzeczy materialne, jak komputer ma w domu, to nie zostawię komputera, bo mam komputer w domu. Mam samochód, co ja zrobię z samochodem, bo jest stał pół roku i mi zardzewieje. Są takie myślenia, są takie kategorie myślenia. Ktoś ma dziewczynę, to nie zostawi tej dziewczyny na rok czasu, bo ją kocha i tu do Olsztyna nie pojedzie, bo dziewczyna jest w Mrągowie. Ale jak masz dziewczynę otwartą i on masz otwarty umysł, możesz jeszcze razem pojechać. Może nie na pół roku, na miesiąc, na 2 tygodnie nawet. Albo nawet wziąć kolej transsyberyjską i pojechać gdzieś tam coś zobaczyć. To jest tyle jest różnych dróg, że tylko wszystko jest blokada w głowie. To wszystko jest w głowie, a to można zrobić. Ja jestem tego przykładem przecież. No przecież zawsze ja byłem tak jak każdy. Chodziłem do szkoły, do ogóle chodziłem. Ludzie, którzy mają mnie z klasy, to wiedzą, jaki jestem. To wszystko jest takie, nie jest takie skomplikowane, jak to wygląda.
Jakie teraz masz plany?
Pracować, bo wszystkie pieniądze wydałem na podróż. <laughs> I później pracować, pracować i jechać następną podróż. 3 plany mam na podróż. To takie, ja jestem takim, czym więcej podróżuję, to mam więcej planów. Na przykład jeden plan chciałbym wziąć kolej transsyberyjską, zatrzymać się najpierw do Rosji pojechać, na Bajkale się zatrzymać. Tam jest takie, jest ten las, tam gdzie są tacy ludzie, co zakładają sobie stołek na głowę i atakują niedźwiedzia nożem i zabierają niedźwiedzia w serce po piciu spirytusu, wiesz, w Rosji się pije spirytus. I tam chciałem pojechać i później chciałem wziąć kolej transsyberyjską i pojechać całą Transsyberię do Mongolii. To jest moje marzenie, być w Mongolii przez dłuższy czas. I w Mongolii chciałem sobie kupić konia albo osła. Nigdy na koniu nie jeździłem, to będę musiał wziąć osła i przejechać całą Mongolię na ośle. Może zajmie to 2 miesiące około. Później wrócić do Chin, zobaczyć ten chiński mur i chyba później albo wrócę, albo jeszcze zobaczę Azję. Druga podróż, chciałem też pojechać do Sri Lanki, Indii i Nepalu i w Nepale być może 3 miesiące w takiej świątyni w tych górach. Albo pojechać znów do południowej Ameryki jeszcze raz, tylko pojechać od strony Meksyku, Meksyk, Panama, później wyjechać do Kolumbii, Kuby i zakończyć może w Brazylii, gdzieś tam w dżungli, tam gdzie w Mato Grosso jeszcze chcę zobaczyć, tam gdzie ten Halik był.
Czy czujesz się mrągowskim Tonym Halikiem?
Nie, śmiać mi zachciała pierwszy raz, jak to zobaczyłem, no ale miło jest po prostu, miło. No to ten chwilkę to mi tak jeszcze dużo brakuje, że się nie w tym wieku urodziłem, a nie w tym czasie. Jakbym się urodził 20 czy 30 lat temu, to może bym nazwał ten Halikiem. Ale to jest Tony Halik, tam gdzie byłem, ten Halik był, to tam nic już nie ma. Tylko jest to wrażenie, że on tam był, a tam kiedyś coś było, co nam przedstawia. Tam już nic nie ma, tam nie można być, już nie można być Tony Halikiem, bo tam już tego nie ma, co on widział, co on robił.
Spełniłeś swoje wszystkie marzenia?
To, co myślałem 10-20 lat temu, to wszystko spełniłem. Swoje marzenia takie z dzieciństwa, czy tam to byłem, czy czytam książkę, o, tam bym chciał pojechać, tam bym chciał być. Czy Robinson Crusoe na przykład, czytałem książkę, o, bym chciał być na bezludnej wyspie, tak mieszka Robinson I mieszkałem. Byłem 2 dni, pojechałem, wziąłem łódź, popłynąłem na drugą wyspę, gdzie są dwie palmy, kokosy. Siedziałem na tej wyspie 2 dni i byłem jak Robinson Crusoe. Ludzie pływali łódkę, się najpatrzyli, co ja tam robię, zdjęcia mi robili. No byłem, nie? Wiesz, takie małe marzenia, wiesz. Takie na przykład tam pani z geografii powiedziała, tam w Peru nigdzie nie będziesz, tam nie ten. A mówię, że będę w Peru. Powiedziałem, że będę w Peru 20 lat temu i byłem w Peru, no. No i pozdrawiam panią z geografii też, no bardzo.
Gościem Planety Mrągowo był mrągowski podróżnik Artur Trzciński.
Planet FM.